Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witamy, proszę Państwa, na meczu rewanżowym Lotnik Kryspinów versus Jadwiga Kraków. I mamy nadzieję, że tutaj po pięknej walce również uda nam się osiągnąć jakiś fajny wynik. Przypominam, że w pierwszym meczu przegraliśmy tylko zero do jednego. I rozpoczyna Lotnik Kryspinów, ubrany trochę w strojach takich jak na co dzień gra Piast Gliwice albo Barcelona nawet.
Gramy, gramy już.
Oby to nie wzmocniło tych zawodników, którzy by uwierzyli, że tak mogą grać. Już pierwsza akcja, wybita piłka przez Bartka na środek, tam nie ma nikogo na drugiej linii i koło bramki. Gdyby trochę był bardziej zdecydowany, miałby szansę to przejąć. Dobre zagranie, ale Hanusiak też dobrze ustawiony. Już rozegranie w trójkącie, zagranie na wolne pole do Filipa. Hanusiak, Wojciech Haduch w środku pola, zagranie do Janka Orłowskiego, ten zagrywa do Gutka, Gutek, Gutek teraz na wolne pole do Janka Orłowskiego, Orłowski prawą nogą, brawo! O to chodziło, dobra interwencja bramkarza. Rzut rożny dla Lotnika, zagranie w pole karne, uderzenie, piłka przechodzi, jeszcze nie koniec.
Wybij!
Jeszcze dobra interwencja, możemy do tego podejść, ale niestety my za daleko stoimy. Gutek też jest za daleko. Piłka go przechodzi, zagranie na bok, nie ma spalonego, dobre zagranie.
Wojtek, wracaj na środek.
Wojtek, uważaj, za plecami masz. Siódemka, Wojtek.
Siedem w środku!
Dobrze, dobrze, jeszcze. Jeszcze powalcz, brawo. Zagranie przez środek Lotnika. Walczy Carlos, odzyskanie piłki, rozegrali to na szybkim trójkącie. Uderzenie nad bramką. Graj! Gutek, piłka przechodzi w stronę Filipa. Jeszcze jest Wojtek. Wojtek pod nogą. Ugrzęzła mu piłka. Próbował rozegrać. Jest Filip, nie było spalonego. Zagranie do Carlosa. Carlos. Carlos. Carlos kopany przez rosłego zawodnika, ale radzi sobie, ruletę zrobił Carlos. Carlos ciągle przy piłce. Carlos chodzi do środka, ale tutaj osaczony przez dwójkę, trójkę. Jeszcze próba przejęcia piłki, ale nic takiego.
Liga się kończy.
Carlos. Carlos z podaniem.
Tak, teraz się kończy. Nowe drużyny mogą być.
Wow, wow, wow. Carlos, masz Jaśka, podanie. Brawo. Dawaj, Jasiek, na wolne pole. Brawo, dobry pomysł. Dobrze było, dobrze było. Dobrze było, Carlos. Dobra próba. Do końca stochu uważaj teraz. Brawo, Jasiek, na wolne pole. Myślałem, że... No, ale to nie cały czas próbuj na klepę.
Nie, nie, nie.
Już zagranie. Przeszła trzech naszych. Bartek do końca, dobrze. Szeroko, brawo.
Sam jesteś, sam. Graj długo.
Masz, masz do Filipa. Filip dobrze na wolne pole do Jaśka, niech się ściga z obrońcami. Może popełni... Dawid skąd tą piątkę grał? Karol, dawaj na wolne! Jeszcze raz! O Jezu. Brawo. A Jadwiga. O. Dośrodkowanie? No.
Kurna, źle. Spalony.
Ten nie. Ten nie. Niebezpiecznie dużo. Oni sobie muszą patrzeć na ludzi, bo popatrz. Wojtek, za tobą! dwadzieścia sześć! Uderzenie i jeden do zera.
Ja napierdzielę.
Ale bramka życia.
Gdzie na ataku on gra?
Gutek gra na skrzydle. Uderzenie. Dobra interwencja.
Tak schodzi.
Dośrodkowanie. Właśnie. <laughs> Dobrze to powiedziałem. W dobrym momencie to powiedzieliśmy. Podchodzimy, podchodzimy. Zagrał, piłka nie wyszła. Uderzenie po raz kolejny ze środka.
To!
Jeszcze nietrafiona czysto piłka. Wojtek Haduch wybija piłkę. Jeszcze uderzenie takie na wślizgu, sytuacyjne.
Ale macie klucz?
A to przepraszam. Chodźcie tu.
No to
No bo
Macie tu pełno dresów, kurtek.
Trza, trzeba było brać przed meczem ludu.
tu macie jakieś kurtki, macie się.
Uderzenie teraz, piłka podbita i w koszyczek. Jasiek do Wojtka za krótko niestety.
Nie. Sami im wypracowujemy sytuację.
Wojtek Haduch powalczył, Wojtek Nowakowski, zagranie na wolne pole do Janka Orłowskiego.
Dobra piłka.
Janek Orłowski teraz się musi rozpędzić z akcją. Janek Orłowski dobrze zrobił dziurę. Janek Orłowski teraz nam rozpędza akcję. Zagranie w stronę środka i będzie rzut rożny.
Dobra, podejdź.
Nie, nie? Prześcigają cię ludzie.
Dobra piłka.
Dobrze, szkoda, że nikt nie atakował. Janek Orłowski, Janek Orłowski. Janek Orłowski. Zagranie bezpośrednio, to mogło się skończyć nawet golem. Brawo. Jakoś nie. Mhm. Nie wiem, wyrysuję ci to na mapce, będziesz sobie mógł sobie potem to stwierdzić. Niestety Michał, Michał łamał linię, nie ma spalonego. Uderzenie broni to Dawid. Rozegrali out przy naszej biernej postawie. Rozegrali sobie na trzy cztery podania. Zagranie do środka.
Bez zabawy, Dorian.
Bilard przed polem karnym naszym. Wojtek teraz wybita piłka.
Uderzenie. I spokojnie Dawid.
Nie, dziesięć chyba, bo zaczęli pięć po, nie?
No, mówię, że z opóźnieniem było. Dorian, zagranie do Carlosa.
Druga strona!
Carlos. Podanie! Carlos. Janek Orłowski.
Ale nie do środka wszystko gracie. Teraz dobra piłka.
Dawaj, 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 dawaj. Janek Orłowski. Janek Orłowski. Janek Orłowski przechodzi zawodnika jednego. Janek Orłowski. Zagranie tutaj, jakby tylko ktoś to zamykał. Wojtek Haduch. Jeszcze uderzenie, nastrzelenie na zawodnika. Zablokowane. Walczy Dorian. Jeszcze główkę wywalczył.
Trafiam tylko przeszkadzają go
Fluffy jest wybiegany, proszę pana.
Nie, on ma turta albo halu.
Ja, ja wiem, że ma turfy, mówił. Fluffy tylko zagrał do nikogo niestety. Nie było tam nikogo na, z naszych. Niebezpiecznie uderzenie i mamy sporo szczęścia. Dośrodkowanie w pole karne. Wybita piłka. Niedbale dosyć. Mamy sporo szczęścia od bramki.
Koniec.
Koniec pierwszej połowy. Przegrywamy zero do jednego. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.